Oto show autografy. Tutaj zostaną przedstawione autografy, mm, jak wam to powiedzieć, najlepsze. Pierwsza osoba przedstawi autograf od znanego wszystkim perkusisty zespołu Łez. Jest to Von.
Powiedz, że...
Yy, to jest jego pałeczka z jego oryginalnym podpisem.
E, to, jak coś, to e, zespół Łzy kiedyś grał z... Z kim on?
Z Anią Wyszkoni.
Z Anią Wyszkoni.
Teraz zmienili yy, zespół i gra z nimi yy, nowa wokalistka.
I my coś Sara. No, coś chyba jakaś Sara, coś takiego.
Sara Chmiel. Yy, tutaj mamy znanego wszystkim piosenkarza Łukasza Zagrobelnego. Dostałam to od niego jako prezent y, na Dni Ziębic, nasze piękne miasto. Y, Piszę dla Julii z okazji urodzin, Łukasz Zagrobelny. Następny y, autograf, auto, <laughs> autografy zresztą, to są autografy z Disneylandu, z Paryża. Y, Proszę bardzo. To jest autograf od y, Królowej z Alicji w Krainie Czarów. To jest od Myszki Mini, wszyscy ją pewnie dobrze znają. Y, Później Goofy, super jest. <laughs> Chip i Dale. Szczur Emil z Ratatouille. Y, Roszpunka z nowego filmu animowanego Zaplątani. I tutaj jest od Rydera, również z filmu. I od Stitcha, naszego przyjaciela od w sumie dwutysięcznego roku. No i to by było na tyle. Jeszcze pokażę wam kartki z podpisem Łukasza Zagrobelnego. A żeby taki autograf dostać, musicie być na koncertach.
A jaka?
To tyle.
Ja.